Witam Was serdecznie na kanale zakupowym Zachodnie zakupy, Zachodni Szlak, zakupy z Niemiec. Bardzo wszystkim dziękuję za nowe subskrypcje. Starym subskrybentom dziękuję za to, że są nadal ze mną. Dziękuję bardzo za wszystkie lajki, za komentarze i zachęcam do komentowania, do zadawania pytań, do lajkowania, do polecania mojego kanału. Jak wiecie, mówimy tylko prawdę, prawdę o cenach. Podrożało wszystko w Niemczech, owszem, na to pewno nie jest to taka groza jak w Polsce, bo i u nas pensje też idą do góry, tak, także nie jest to źle. Ostatnio długo mnie nie było, bo robiliśmy jakieś takie tylko drobne zakupy i stwierdziłam, że to nie ma sensu tak nagrywać. Dzisiaj jest troszeczkę więcej, to Wam znowu pokażę. No to przechodzimy. Zakupy są zrobione w dwóch sklepach. Jedno to jest franczyza Edeki, a drugie to jest Netto. Zaczniemy może od Netto. To są te paragony, których ja bardzo nie lubię. Takie niebieskie. Niewiele w nich widzę, ale jakoś damy radę. Wy tam dobrze widzicie. Kurczę. Co ja tu mam? Pierwsze to jest karczek. Już dawno nie byliśmy w Schlachthofie, stąd też kupiliśmy tutaj. Jest on bardzo tani, bo 5 euro za kilogram. Dwukilogramowy karczek 10,15. Następnie są dwie butelki wody smakowej po 49 centów i dwa razy oczywiście jest kaucja po 25 centów naliczona. Znowu są dwie butelki wody smakowej po 49 centów i dwa razy kaucja. I teraz chciałabym się na chwilkę zatrzymać przy tej wodzie i powiedzieć, my mamy u nas straszne problemy z wodą, natomiast to jest w promocji woda, bo normalnie w innym sklepie za jedną butelkę grejpfrutowej zapłaciliśmy 69 centów i to jest ze źródła ze Schwarzwaldu, więc jest na pewno dobra woda. Są kupione dwa jabłkowe, dwa razy czarna porzeczka. W domu jeszcze mamy brzoskwiniową i mój mąż też mówi, że brzoskwiniowa bardzo mu smakuje, ta porzeczkowa. Wiśniowa mu nie za bardzo smakowała. Jest jeszcze malinowa, której nie kupiliśmy, no bo na lato, na upały to chyba nie za bardzo jest malinowa. No i zobaczymy tego grejpfruta. Grejpfrut jest kupiony już w innym sklepie, w innej cenie. Natomiast mięso no, jest ładne, które przed chwilą omówiliśmy. I to myślę, że nie jest, to jest ta zasada 5D, bo to jest za niska cena, żeby była zasada 5D.
Przechodzimy dalej do rachunku. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Mamy pizzę kupioną za 2,99 i to jest taka pizza. Dawno jej nie kupiliśmy, natomiast nasze dziecko ma dzisiaj trochę temperatury i trochę gardło go boli, został w domu, zażyczył sobie taką tą pizzę, nie co zawsze kupujemy, tylko taką, co dawno kupowaliśmy, on jada salami, więc mu kupiliśmy tą pizzę. My kupujemy do zjedzenia troszeczkę inną. Bockwurst. No ponieważ nie jeździmy do tego Schlachthofu, więc musieliśmy tutaj kupić Bockwurst, czyli kiełbaskę. 6,59 kg kiełbasy. Natomiast tutaj powrócę, że to jest firma Hofmeier, którą my zawsze kupowaliśmy. I też, słuchajcie, to była gwarancja, że ta kiełbasa była bodajże z nad Chiemsee, z tych świń z nad Chiemsee. Nie chce mi się tutaj już teraz czytać, natomiast tak króciutko Wam tu pokażę, to jest kilogram kiełbasy. O. Bockwurst to jest tutaj tak najzwyklejsza kiełbasa, jak w Polsce śląska czy coś takiego, no. Taka kiełbasa. Ona jest bardziej popularna w północnej Bawarii, bo tutaj jest bardziej biała jednak u nas popularna. O, już trochę zamoczyłam. Wassermelon, czyli arbuz, 2,73 i my arbuzy kupujemy z Netto. Zobaczcie, cena tu jest za kilogram, ważył równo 300 i cena jest chyba 88 czy 68 centów, jakoś tak, za kilogram. I można było właśnie takiego mniejszego kupić. My kupujemy zawsze z Netto arbuzy, bo one są bardzo słodziutkie, te mniejsze. Albo są takie bardzo duże, za chyba 6 euro jedna sztuka i to są ze 3 razy większe i wtedy nie są na kilogramy. No ale nam te małe smakują, one są mega takie słodkie i mega, mega soczyste, a w arbuzie właśnie o to chodzi, żeby był mega soczysty. A propos arbuza, to w tygodniu kupiliśmy sobie, nie było pina colady, ostatnio u nas nie ma, więc właśnie kupiliśmy to Palm Beach, to jest arbuz z limonką, też jest 6% alkoholu, on taki ledwo widoczny jest, bezzmrożony, stoi w lodówce i jest bardzo smaczny, nam bardzo smakował. Cena jest cały czas ta sama, 2 euro za litr. I drugie kupiliśmy, to są te krwawe pomarańcze tak zwane.
z brzoskwinią, to nam nie za bardzo smakuje i no zostało go tu troszkę. Ale to według smaku, prawda? Każdy ma swój inny smak. Po arbuzie mamy dwa razy kukurydzę za 1,49 opakowanie, czyli 3 euro. I w jednym opakowaniu są dwie takie kukurydze. Oho, oho, mamy kontakt. Są dwie takie kukurydze i one chyba 400 gramów dwie ważą. Natomiast no to już jest ten sezon, więc już, że tak powiem, no jeszcze właściwie nie ma kukurydzianego sezonu, za miesiąc będzie, ale już się człowiekowi chce jeść kukurydzę, bo u nas na polach jeszcze nie ma. I kolejno 49 centów jest kalarepka. Bardzo ładna kalarepka. Widzę, że muszę sterować ostrością raz na paragon, a raz na zakupy. Dobrze. Teraz zobaczmy, co my tu mamy za kalarepką. Banany. No banany są bardzo nieładne. Wzięliśmy prawie 2,5 kilo po 1,09, natomiast no one dojrzeją, muszą sobie poleżeć. Z kolei są przepiękne czereśnie, 3,90 za kilogram i to są wreszcie te tureckie, które ja uwielbiam. Także uważam, że bardzo tanio one są w takiej cenie. Proszę, robimy zbliżenie na moje czeresienki. O, są. Zobaczcie, jakie piękne, wielkie i czarne, widzicie? Nie wiem, czy to tak widać, że one są te czarne. A banany, no to są zielone, muszą sobie poleżeć, natomiast nie są nadgniłe, nie jest nic, więc myślę, że będzie wszystko w porządku. Kolejno, co myśmy tam kupili. O, już nam idzie. Taki twarożek z ziołami ze Schnittlauch, czyli tym drobnym takim szczypiorkiem, 69 centów. Dwa razy Edel Salami, ono było w promocji dzisiaj po 1,29, to jest po 150 gramów. Następnie mamy pasztetową, jak ja to nazywam, czyli Leberwurst po 1,19. I teraz właśnie pokażę Wam zakupy. Leberwurst, czyli to jest ta słynna pasztetowa, bardzo nam smakuje. Jedna jest Schnittlauch znowu, czyli ten drobny szczypiorek, drobiowa jest, a druga jest normalna, też jest drobiowa. A to mój mąż dwa razy wziął drobiową, ok. To jest drobiowa. Następnie, co my jeszcze mieliśmy na tym rachunku?
Edel salami dwa razy i ten twaróg. Twaróg to jest ten zwykły taki, znaczy ten zwykły. <laughs> To jest zwykły za 165 gramów. I Edel salami to jest to właśnie pokrojone, najzwyklejsze, cienkie salami. Nie było dzisiaj, nie widzieliśmy tego prawdziwego z Węgier salami, które nam tak smakuje. No niestety to jest właśnie urok mieszkania w małych miejscowościach, na zadupiu tak zwanym, bo do miasta, do dużych marketów jest daleko i jeździmy po tych, na zadupiu jeździmy do sklepów. To mamy dwa razy Kochschinken jest po 1,89. Takie bułeczki mleczne po 1,49 i tutaj po te 99 centów to są te bułki takie, co samemu można sobie upiec. Kupiliśmy dzisiaj z Netto, z Edeki są po 1,09 bądź 1,19, ja już nie pamiętam. To są o takie zwykłe bułeczki, one są częściowo podpieczone lekko, natomiast sobie sami pieczemy na jaką chcemy chrupkość i tak dalej. 8 sztuk. Po prostu je dopiekamy, jak widzicie, 8 do 12 minut, zależy kto ile chce, jak lubi. Bułeczki maślane to są takie 12 sztuk, o. Takie, no trochę jak ciasto gnieciuch, coś takiego, takie totalnie zwykłe. I tą Kochschinken dzisiaj kupiliśmy, zobaczcie, z innej firmy niż z Hofmeier, bo z Hofmeier tak, była 10 centów tańsza za 200 gramów, ale ona była jakaś taka żylasta, miała, słuchajcie, takie te żyłki. Natomiast te są dużo ładniejsze, więc wzięliśmy te dwie szynki z tej firmy. I to są zakupy z Netto. I teraz jeszcze nam został rachunek z franczyzy Buchbała. Za te zakupy, moi kochani, zapłaciliśmy, wy to już widzicie, ja nie widzę, ślepa. Jest 47,89 minus 1 euro za kaucję, także 46, no niecałe 47 euro zapłaciliśmy. I do tego jeszcze były zrobione zakupy w Edece, za które zapłaciliśmy 33 euro. To 70 coś euro za takie zakupy wydane.
Tak, 70, 80 euro generalnie, 80 euro mniej więcej za takie zakupy. Dobra, to przechodzimy już. Nie będę Was tu trzymać. I teraz tak, znowu, to co Wam mówiłam, jest problem z wodą. Nie ma takiej normalnej wody, więc wzięliśmy zgrzewkę jakiejś innej wody. To wychodzi 20 cent za 1 litr i ostatnio ją bierzemy. 2,34 za zgrzewkę i euro 50 za kaucja za 6 butelek. Także tu znowu trzeba będzie euro 50 od rachunku odliczyć. Tam euro i jeszcze 25 centów, także prawie 3 euro w kaucji mamy. A, bo Fanta też będzie kaucja, no właśnie. Fanta jest dwa razy naliczona i znowu 2 euro kaucja. Także zobaczcie, 2, 3,50, 4,50, prawie 5 euro to mamy kaucji w tym. Bo jeszcze za tą wodę grejpfrutową, to co Wam mówiłam, 69 centów tu jest. Dwa razy remuladę 1,49. No my lubimy remuladę i kupujemy, natomiast jak myśmy tu przyjechali, słuchajcie, ja nie pamiętam, albo po 69 centów, albo po 89 centów była właśnie ta remuladę, która ma 65% oleju, więc dlatego tak pewnie zdrożała, bo to jest z olejem już. Halo, poprosimy, dziękujemy. Dwa razy majonez sałatkowy, znowu jest ta sama sprawa, 1,19 i on też jakoś tak chyba 89 czy 69 centów kosztował. Natomiast to jest jedyny majonez, jedyny, no taki, który nam bardzo smakuje. Ten zwykły, najzwyklejszy, najtańszy edekowe. Kupowaliśmy inne i inne nam nie pasowały. W akcie desperacji jako jeden z ostatnich kupiliśmy najtańszy i został, bo nam smakuje. Następnie Emmentaler 1,59 do pizzy, ten tarty kupiliśmy, to jest 45% tłuszczu. Genau. I co, kochani, ile tutaj go jest? 200 gramów w tej cenie. Już starty, tylko sobie pizzę posypać. Lenie nie będą ścierać sami, <laughs> tak jak my jesteśmy. Dwa razy te blaty do pizzy, 2,19, po 2,19. To są te XXL. I muszę Wam przyznać, że kupiliśmy ostatnie blaty do pizzy. W trzech sklepach dzisiaj szukaliśmy, nie było blatów do pizzy. I mąż mój szukał w zeszłym tygodniu, też nie było. Nie wiem, co jest grane, po prostu na razie jest jakiś przestój, nie ma blatów do pizzy, ponieważ były dwa ostatnie, wzięliśmy dwa ostatnie.
Uroki życia w małej <laughs> miejscowości. I w ogóle nie ma wyboru, tak? Bo te na przykład edekowe są po 89 bodajże centów. Te są po 2,19, no ale skoro nie mamy wyboru, to kupimy. Kolejna pozycja to jest kapusta kiszona, ale taka surówkowa, 1,49 i znowu co roku kupujemy tę na wiosnę ją, przepyszna jest, to jest sałatkowa, natomiast normalnie były zawsze kilogramowe opakowania po 99 centów. W tej chwili jest dostępne 400 gramów i za, jak widzicie, 1,50. No zobaczymy, kiedy zacznie być w normalnej cenie ten w ogóle kilogramowe opakowanie. Na razie nie ma, no ale jak się lubi, jak się uwielbia do grilla, do żeberek czy do kiełbasy z grilla, no po prostu uwielbiamy <laughs> tą kapustę, więc się ją kupuje. Następnie będą znaczy te pasteryzowane pomidory po 69 centów. Pierwsza cena, jaką tu płaciliśmy, była 39 centów za 500 gramów pasteryzowanych pomidorów z Edeki i one są naprawdę bardzo, bardzo pyszne. Tak wzrosła cena tych pomidorów. Natomiast nie oszukujmy się, odkąd przyjechaliśmy, to nasze zarobki też dwukrotnie wzrosły, tak? Bądźmy uczciwi. <laughs> 4 razy takie czekoladki kawowe ja sobie kupiłam, one są w przecenie po 2 euro. To są takie flaszeczki z alkoholem, ale są przepyszne, bardzo mi smakują. I normalna cena to jest ich 100 gramów. Normalna cena jest 4 euro, natomiast nikt nie kupuje, więc jest teraz przecena na 2 euro i kupuję chyba tylko ja, tam jeszcze trochę zostało i co jakiś czas będę chodzić i kupować. Także za takie zakupy, moi kochani, jak widzicie, kilogram kiełbasy, 600 gramów jest wędlin, 2 kilograma mięsa, no sporo jest owoców pokupowanych i takie duperele, że tak <laughs> powiem. Zapłaciliśmy 70 coś mówiliśmy euro, tak? 32, 33 euro. No, 33 i tu jest 47, to jest 50, to jest 80 euro. Minus 5 euro jest w kaucji, także 75 euro. No jest to sporo, bo kiedyś za takie zakupy ja myślę, że w granicach 50 euro byśmy zapłacili. Natomiast ceny zaczynają już nam spadać. Na przykład ogórek jest tańszy dużo o połowę, rzodkiewki, owoce, wszystkie takie rzeczy już zaczynają normalne być ceny, natomiast podwyżka jest takich jak pieczywo, jak majonezy, jak remulady, o takie tego typu rzeczy, oleje, sery żółte, nabiał. Tak to wszystko jest. Zapraszam, kochani, do komentowania, do zadawania pytań. Pozdrawiam i życzę Wam miłego tygodnia. Pa, pa!